Witam Was w pierwszym poradniku i odcinku na nowym kanale. Pod tytułem jest ten poradnik, jak zrobić intro Windows Live Movie Maker. Wchodzimy na tą stronę, która będzie w opisie. Przyciskamy to. Na przykład dajemy Support Jobs. Wchodzimy. Na przykład pobieramy, przyciskamy to. Pobieramy tu. Jak już się nam to pobrało, mamy tu. Otwieramy Windows Live Movie Maker, przenosimy nasz, ale jakie to intro bez muzyki. Tak więc ja na przykład Kalimba co dam? Tak. Już mam, powstało coś takiego. Muzyka. No więc możemy zrobić coś takiego. O. Teraz skasujemy to, to, przenosimy to tu, bierzemy to, na przykład dajemy to, zmieniamy na przykład nazwę na swój nick, na przykład w moim przypadku pogrubiamy, dajemy to, dajemy na przykład tu, ja bym chciał coś takiego, a więc później dajemy to tu, to też żeby tak było, dajemy na przykład to tu, bierzemy na przykład prezentuję, czcionkę powiększamy, nie wiem, kolor, na przykład jeszcze to, no i teraz jeszcze to, to już możemy skasować. Wchodzimy tu, to też chcemy, żeby nam się to tak pojawiło. Weźmiemy na przykład gry, Monkey. Na przykład coś takiego. Bierzemy to, na przykład pogrubiamy. Przenosimy to tu. Robimy na przykład to i dajemy tu. Jeżeli chcemy mieć takie jak na moim intrze, takie, także wychodzi na przykład to i tu. Można robić tak. Można też tak. No, jak poszpieracie tutaj w tym, to dużo jest możliwości. No więc zobaczmy, jak nam to całe intro w ogóle wyszło. To jest oczywiście przykładowo. Żeby zapisać, dajemy tu save movie, to. No i zapisujemy save i renderuje nam się. Poczekamy. Można oczywiście jeszcze tam czcionki zmieniać, no i różne pogrubiać. Ale teraz sobie to może obejrzymy. I wyszło coś takiego. Oczywiście to jest przykładowe, tak więc komentujcie, subskrybujcie. Mam nadzieję, że pomogłem. W następnym poradniku powiemy sobie, jak dodawać intro do filmów Windows Live Movie Maker. I na plus do tego, jak zrobić HD. A więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Mam nadzieję, że Wam się jeszcze raz podobało, tak więc cześć.